Ale sobie ładnie pływam, elegancko. Co może mi się stać w wodzie? No nic mi się nie stanie, dlatego że to jest basen na moim domie. To jest Skypool, patrzcie. Basen z otwartą przestrzenią, gdzie mogę patrzeć sobie cały widok na moją wioskę. Luksusowo, co? A w tym filmie każde obrażenie spowoduje, że mi się gra zmieni i mogę grać w inną gierkę tylko jak dostanę damage, jak dostanę...
Hejka!
Ej, czekaj, kto tu mi tutaj przyszedł? Ej, opowiadam o moim odcinku. Ja nagrywam dzisiaj inne gierki, tylko że nie będę zmieniał gry, bo nic mi się nie stanie. Co może mi się stać w wodzie? No właśnie, nic mi się nie stanie. Mogę sobie elegancko pływać.
Ej, chcę z tobą popływać!
Wżu, chcę znowu popływać, tylko uważaj, dlatego że tutaj jest Skypool.
Ło!
Widzisz, ten basen jest otwarty i normalnie możesz patrzeć na całą Smilandię. Widzisz, jak fajnie?
Ale super basen, chciałabym mieć taki.
Elegancko. No, to jest tylko jedyny basen na Smilandii.
Ej, dawaj, robimy kto dalej skoczy.
To skoczy? Nie, to jest niebezpieczne. Jak wyskoczysz, to możesz spaść na dół. Ej, to jest ślizgo. Wow, wow, wow. Widzieliście? Prawie się pośliznąłem. Ale widzieliście ten refleks chudego, prawdziwego byka?
Ej, ale dawaj, dawaj, tu będziemy skakać i kto dalej skoczy do basenu.
Nie. Nie, nie skacz, nie skacz! Uważaj, bo możesz się pośliznąć i spadnąć na dół i złamiesz sobie stopę albo coś.
Oj, przestań, SmileSlow.
Nie, nie możemy tego zrobić, dlatego że gra się zmieni i wtedy nie będę w Minecrafcie. Nie, nie rób tego.
Dobra, przestań, chodź, no, nie gadaj.
Nigdzie nie idę, uważaj, uważaj, Livia. Uważaj, uważaj, uważaj! Wow, ej, prawie byś się pośliznęła, byłaś bardzo blisko tego rogu. Wypiję sobie kokoska. Mmm, jaki dobry kokos, ale fajny kokos.
Dobra, SmileSlow. SmileSlow.
Co, co, co ty robisz?
Robimy wojnę na pluskanie.
Co? Nie na żadne pluskanie, nie, nie żadna wojna basenowa, nie, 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 uważaj, uważaj, bo z basenu mnie wywalisz.
Woo! Pluskamy się! Pluskamy!
Nie, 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 tu jest ślizgo, tu jest ślizgo!
Pluskamy!
Co się stało? E, gdzie ja się pojawiłem? O nie, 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 ja mam strój, przecież to jest Squid Game. O, serio, to jesteś strażnikiem? O nie!
Lepiej graj dobrze.
Ile tu graczy? Ej, Kokolako! O nie, to jest gra Squid Game! W Roblox. O, o, proszę nie rozwalaj mnie!
Ja cię będę obserwować.
O nie, to strażnik! Wow, ludzie padają, co się mu stało? Padł! Musimy się zatrzymywać, tam jest lalka ze Squid Game.
A masz.
Kolejna osoba! O nie, ile padają, proszę nie rozwalaj mnie!
No uważaj, uważaj, to się nie ruszaj.
O nie, muszę stanąć. O, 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 stoję mu na głowie! Ej, co jest grane? Stanąłem na głowie tej dziewczynie. Dobra, idę, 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 szybko, szybko, szybko. Raz, stop! Okej, stoimy. Proszę nie rozwalaj mnie, strażniku! O nie.
Jak nie będziesz się ruszał, to cię nie rozwalę.
Muszę uważać, muszę uważać. Skaczę, dobra. Okej, czerwone, ale jest mega ciężko, nie mogę dostać obrażenia, bo mi się gra zmieni. Dobra, idę, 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 szybko, szybko, szybko. Wow, jak to no, dostał! Dobra, stoję, stoję, stoję. O, proszę nie rozwalaj mnie, nie chcę obrażenia, bo mi się gra zmieni.
Zielone, trzeba iść.
Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. O, dobra, stoję, stoję, stoję. Ile ludzi popadało? Mega mocno, dobra, i teraz idę, idę. Jeszcze troszeczkę, Kokolako śpiewa, Kokolako, no stoję! Zostałem ostatni, jeszcze troszeczkę brakuje. Dojdę, dojdę, dojdę! I gra się nie zmieni. Dobra, idę, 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 jeszcze troszeczkę, jeszcze trochę i... <laughs> Jak patrzą się na mnie wszyscy, ochroniarze, nie rozwalajcie mnie, proszę, nie! Dobra, dojdę, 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 dojdę. Dobra, stoję, stoję, stoję. Jestem bardzo blisko. Bardzo blisko. A, wy, ej, wyrzucił mnie, co on robi? Ej, specjalnie, nie! Nie róbcie mi tego!
<laughs>
Nie róbcie mi tego, nie dojdę, oni mnie specjalnie wywalają!
A! Mnie też.
Co oni mi robią? Co on robi? A masz, też cię popchnę. A masz, a masz, popchnę go, popchnąłem go. Dobra, nie, ej, co jest? Co ty mi robisz? Nie, przez ciebie padnę zaraz.
<laughs>
O nie, a masz, też go wywaliłem, też go wywaliłem. Co oni mi robią? O nie, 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 oni specjalnie to robią, nie!
Jest!
Nie, nie róbcie mi tego, nie!
Pada! Pa, pa, pa!
Ała! Padłem! O! Ej, zaraz, gdzie my lecimy? Co to za autobus latający? Yy, w jakiej jakże jestem? Serio? Tutaj trzeba spaść? Dobra, no to yy, Livia, w takim razie mamy mapę.
Co to jest?
Gdzie skaczemy? Może słone albo na tą górkę skoczmy. Tutaj pokazałem górkę, widzisz? Tam jest zaznaczone.
No.
Skacz teraz! Ej, czy to jest gierka Fortnite? Serio? O, jak ja latam, jak Spider-Man!
Ej, kiedy mam rozłożyć lotnię?
Nie wiem, nie wiem, skacz na dół, sama się rozłożę, bo teraz może. Dobra, lecę, lecę, lecę. Ej, to Fortnite, ale jazda, to jest kolejna nowa gierka, bo tam dostałem obrażenie, to mi się zmieniło. Dobra, wylądowałem, ale tu nic nie ma. Dobra, o nie, najgorzej, tu nic nie ma. No nie, gdzie ja wylądowałem, serio?
Nic a nic.
Dobra, dobra, idę, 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 jak tu się biega? Dobra, tutaj, tutaj, tutaj tak się biega, dobra. Próbuję, próbuję znaleźć jakąś broń, jest, mam broń, mam broń, mam broń, mam broń. Dobra, dobra, mam broń. Dobra, jak się tu się buduje? Czekaj, tak się buduje, okej, tak, dobra. Dobra, będę pamiętał, uważajmy, tylko nic nie możemy dostać żadnego obrażenia.
Dobra, co tu jest? Co tu jest?
Dobra, ja w Fortnite'a już bardzo dawno nie grałem.
Co tu jakieś bronie?
Ja z rok nie grałem w Fortnite'a, serio. Dobra, dobra.
Ej, mam tu jakąś broń!
Odbieram, okej, dawaj mi ją!
E.
<laughs>
Pistolet.
Dobra, tutaj sta- A, spadłem na dół, dlaczego? I teraz zobaczmy, tam ktoś biegnie, widzę go, widzę go, tam ktoś jest.
To ja się chowam.
Tam, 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 strzelam do niego, strzelam do niego, a masz, a masz, a masz, rozwalę go, rozwalę go!
Strzelaj, strzelaj.
Tam jest to daleko, widzę go! Strzelam w niego, no nie mogę go celować, on się buduje, to jest nie fair! Dobra, uważaj, on we mnie chyba strzela, ale muszę uważać, on do mnie nas biegnie! A masz!
Ej, dobra, to uciekajmy!
On się buduje, tam jest ich dwóch! Dobra, tam jest ich dwóch, widzę ich! Nie mogę celnąć! Dostał! Dostał, dostał! Dostał raz! Dobra, o nie, idą, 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 idą! Idą po nas! <laughs> Uciekaj! Uciekamy!
Dobra.
Uciekamy w nogi, w nogi, w nogi! Uważajmy, nie możemy dostać żadnego obrażenia. Ani jednego H P. Dobra, może uciekajmy stąd, co?
Ej, tam jest jakiś taki dom na wodzie, może tam przepłyniemy.
Dom na wodzie? Dobra, uważajmy tylko na lewo i prawo. I tutaj słyszę, jak ktoś się strzela! Podejdźmy do nich! Rozwalę ich, rozwalę ich, rozwalę ich! Jest to najlepszy!
Ej, widzę, jak się budują, no.
Tutaj, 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 patrz jak blisko jest! A masz! Pum, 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 pum! Aaa! <laughs> Uciekam! Żeby tylko nie celnął. Bo jak dostanę obrażenie, to wtedy uważaj, bo gra się zmieni. Dobra, czekaj, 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 widzę, widzę. Tam są. Patrz, patrz, widzę go! A masz, a masz, nie mogę go celnąć w ogóle, dostał raz! Dobra, tam jest drugi, rozwaliłem jednego, położyłem! Dawaj, dawaj, jest, jest, leży, leży, leży!
Dobra, a masz, a masz, a masz.
Uważaj, to jest kolejny!
Tu, tu, po lewej, po lewej.
<laughs> Nie dostaj obrażenia, nie dostaj obrażenia! Dobra, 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 uważaj!
Nie dostałam, nie dostałam.
A masz, a masz, rozwaliliśmy go!
Dawaj go!
Rozwaliliśmy ich cały skład!
Jest!
Let's go! I nie dostaliśmy ani, ani jednego obrażenia! Uważajmy teraz, żeby tylko nie dostać, mamy full życia. Strefa nas goni! Nie można nas uderzyć! Biegnij szybko!
Szybciej!
Skacz! Lecę! Nie, nie! A, dostałem obrażenie! Strefa!
No nie!
Ała!
O, i znowu jestem w Robloxie. Padłem w poprzedniej gierce i jestem z moim pieskiem. O, Shiba tu jest. Shiba do was czeka. Ojej, jakiś słodziak. Zostawcie łapeczkę w górę dla Shiby. Pamiętajcie o łapeczce. Shiba prosi o jedną łapeczkę. Kto kliknie dla Shiby? No, on jest taki słodki. No, walnijcie o jedną łapeczkę i jedną subskrypcję. Pamiętajcie też o subskrypcji. Dobra, o, Shiba, o, <laughs> aż pomachał. Dobra, okej. Dobra, i wchodzimy teraz sobie do sklepu, idziemy do sklepu, bo to jest Roblox Brookhaven, czyli żyjemy sobie w mieście. O, tu jest jakaś ładna dziewczyna sobie stoi, o, siemka, hejka, o, jaka ładna. Dobra, idę sobie do sklepu, wejdę sobie do sklepu, tutaj mi się nic nie stanie. Tutaj wszystko jest fajnie, o, wezmę sobie jedzenie, chlebek sobie wezmę, Coca-Colę sobie wezmę, się napiję. O, mam Coca-Colę, ale fajnie, no i takie życie jest eleganckie. Dobra, tutaj wezmę sobie picie kolejne. No, ale fajnie, wezmę sobie pizzę. Patrzcie, mogę sobie zjeść. Jaka dobra pizza, dobra pizza, do, bardzo dobra pizza. Dobra, zjemy sobie, tak, wypijemy mleko, o, no, ale super, dobra, teraz sobie wyjdźmy ze sklepu, napiliśmy się, najedliśmy, no co mi się tu może stać? No nic mi się tutaj nie stanie, ale fajna pogoda, jak tu pięknie, jak tu ładnie, ale tu super. E, zaraz, zaraz, e, co to za auto jedzie? Ej, ej, co ty robisz? Zatrzym się!
Zejdź z drogi, Gamoniu!
O nie! O, jestem z powrotem w Minecrafcie. O, dobra, byłem wcześniej w innej gierce, ale to jest Minecraft, tylko zaraz, zaraz, co to są za tarcze?
SmileSlow!
Y, SmileSlow? Ale, ale...
Odwróć się!
O nie, znowu ty! Livia, nie rób tego!
Strzelamy w tarczę!
Nie rób tego, nie strzelaj, nie! Uważaj, jak mnie walniesz, dostanę damage, obrażenie, to wtedy mi się gra zmieni. Ja już chcę zostać w Minecrafcie, ja zawsze gram w Minecrafcie. Nie, nie rób tego, Livia, nie, nie, nie!
To lepiej odejdź, bo celuję!
Nie, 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 Livia, nie, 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 celuj! <gasps> Prawie byś mnie celnęła, koło głowy mi przyleciało, widziałaś to? Koło głowy dosłownie.
<laughs>
O nie, jak mnie uderzysz, to wtedy gra będzie gdzieś indziej, ja nie wiem, gdzie się pojawimy.
Uwaga, celuję!
O nie, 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 nie. <laughs> Czekaj, czekaj, muszę ominąć, muszę ominąć, muszę ominąć, muszę ominąć.
Celuję!
O, prawie znowu mnie celnęła.
<laughs>
Oszalałaś? Nie, nie, nie rób tego, nie rób tego, proszę, bo zmieni nam się gra. Ja chcę zostać w Minecrafcie. O nie, jedna tarcza, już druga, trzecia. Nie ma tarcz, o, o.
SmileSlow.
To teraz, nie, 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 nie rób tego, nie, ała!
Gotowy?
E, trzy? Mamy być cicho? Ej, co się dzieje, crewmate? <gasps> Jestem Among Us, ej, to ja pomarańczowy! Moja postać zmieniła się na Among Usa i teraz ktoś jest impostorem albo crewmate'em. O nie! Ej, Livia, Shiba tu jest? Ej, patrzcie koło mnie tutaj. Ej, Livia, to ty? Livia, Livia, Livia!
To ja.
Ej, to jesteś ty, dobra, chodź za mną! Y
Nazwałam się jak Shiba, bo za nim tęsknię, za pieseczkiem naszym.
Ej, właśnie! Dobra, to jest Livia, która nazywa się Shiba, ja jestem Smile. Teraz idziemy, nie wiadomo, kto jest impostorem. Jak ktoś dostanie obrażenie, to wtedy gra się kończy. No dobra, no to w takim razie idziemy sobie dalej, okej, ja nic nie widzę, wchodzę na kamery.
Ja robię zadanka.
Ja wchodzę na kamery i patrzę teraz kamery. Czy ktoś tu idzie? Hmm. O, widzę jednego białego, przechodzi, tutaj ktoś idzie. Dobra, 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 ale minęli się, tylko nic nie zrobili. Widzę ciebie, Livia. Patrzę teraz na kamery, czy ktoś tutaj nie oszukuje. O, widzę ciebie, dobra.
Idę naprawić światła.
Nikogo nie ma, okej, przejdźmy sobie tędy. O, co się stało? Ej, ktoś zreportował ciało! Ktoś padł. Kto to jest?
O, o.
Dwóch padło!
Ej, dwie osoby!
Kto to? Wcho, kto, kto to napisze?
Ej, To nie ja, naprawdę.
Napi- Kto to? E, to nie ja, ja piszę, że to nie ja, to nie ja. To nie ja. Jak coś, yy, to nie ja. Yy, głosujmy na yy, Spencwell. O, dobra. <laughs> Na niego głosujmy.
Dobra.
Dobra. Ej, co?
Mi też się on pod- wydaje podejrzany.
White? Dobra, no to... Nie, nie, no to graj, no to dlatego Spicy może, White. Okej, dobra, to jego dawajmy. Okej, głosujemy, kogoś musimy wywalić.
No.
Wszyscy zagłosowali na białego, czyli na tego Spicy koło mnie, Spicy Fawn. Dobra, uwaga, uwaga, uwaga. I czy on był, czy on pada?
No i ciekawe, ciekawe.
I proszę zobaczmy, czy on był impostorem. Spicy Fan was the impostor. Tak, trafiliśmy, dobrze!
Tak!
Jest! Wygraliśmy gierkę! <laughs> Victory, let's go!
Wygraliśmy!
O, znowu się zaczyna kolejna gierka! Oj, znowu zostałem, teraz jest dwóch impostorów i więcej graczy! <gasps> O, o, dobra, teraz mogą nas e, zranić. Dobra, jest więcej graczy, znaczy ile graczy?
Ja jestem crewmate'em.
I są przyspieszeni! O nie, jaka to jest duża szybkość! Musimy uważać! O nie, Livia, gdzie jesteś? O, o, dobra, szybko biegam.
Ja jestem w elektrykalu.
Dobra, muszę uważać, muszę uważać, bo jak mnie kropnie ktoś, jak mnie ktoś kropnie. Dobra, widzę kogoś tutaj w elektrykalu.
Reaktor, reaktor trzeba.
Okej, ja tutaj robię, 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 robię tutaj, robię kabelki. Dobra, zrobiłem kabelki, okej. Ej, zaraz, zaraz, ona stoi koło tego, tu jakaś Shiba. Ej, czy to nie jesteś ty? Shiba?
No to ja robię kabelki.
Okej, myślałem, że czekaj, czekaj, dobra, ja sobie poszedłem dalej. Patrzę, o, dobra, tutaj jesteś z powrotem, okej. Dobra, to idę dalej sobie, patrzymy teraz tu, szybko biegniemy, ale tu już szybko, szybko biegnę, biegnę, teraz tu, okej, ten jest na kamerach, zobaczę sobie też kamery, nie mogę, bo on siedzi na kamerach. Dobra, idę sobie, ej, co jest, nie mogę przejść! O nie, zamknął mnie! O nie, o nie, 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 drzwi! O, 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 mam problem, zamknął mi drzwi, dobra, przeszedłem, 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 okej, ale on żyje, dobra, ktoś pozamykał drzwi po prostu.
O, o.
Dobra, idę, idę, zobaczmy teraz tutaj, czy kto to będzie? <gasps> Ciało zaportowane! To ten, ej, ja wiem, to ten, to ten w czapce, to ten w czapce, ja już wiem, musimy go wywalić.
Co?
Dobra, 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 ja widziałem, jak on szedł, nie? E, Tini sto procent, nie? Ja widziałem, jak w czapce, nie? Reportujemy, reportujemy go, zobaczymy, czy trafię ludzie na niego, bo widziałem, jak on szedł i po prostu nie wiem, czy on już tam nie był, bo szedł do góry. Dobra, zobaczymy. Orange safe. O.
Napisałam.
Tak, ja jestem safe.
<laughs>
<laughs> Dobra, zobaczymy, na kogo padnie. No i wylatuje, policjant wylatuje i czy był? Nie był impostorem, o nieźle trafiłem.
Co?
<gasps> Dwóch impostorów dalej gra. O, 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 teraz mamy duży problem, dwóch impostorów dalej jest.
Smileslow!
Teraz gdzie idziemy, gdzie idziemy? Gdzie mam iść teraz? Teraz szybko, szybko po prostu biegnę, sprawdzę tutaj.
Dobra, ja robię zadania, robię zadania.
Okej, okej, ktoś to... O nie, widziałem go! To chyba Apollo, to chyba Apollo! Widziałem go, widziałem, jak szedł do góry.
Myślisz?
Czekaj, czekaj, zniknął nagle, nie wiem, gdzie on jest. Ej, zaraz, zaraz, ja się boję, że ktoś mnie zaraz walnie. Normalnie, my, ja myślę, że to jest Apollo, dlatego, że on nagle mi zniknął. E, dobra, idę teraz tutaj, nikogo nie było, teraz na prawo. Dobra, tu drzwi są zamknięte.
I odpada kolejny gracz, zobaczmy, czy był impostorem. Apollo was an impostor, tak, był impostorem.
Był!
I poleciał stąd, poleciał w siną dal. Dobra, został jeszcze jeden impostor, mam nadzieję, że po prostu on mnie nie walnie. Drzwi są zamknięte, nie możemy przejść.
O, o.
Drzwi są zamknięte, okej, drzwi, niestety tutaj, dobra.
Zamknęli nas.
Nie możemy wyjść teraz i ciekawe, co się stanie. Dobra, no to schodzę teraz na dół, schodzę na dół. Ja myślę, że to może być ten niebieski. Gdzieś on tu poszedł i zniknął w wentach. Ej, to na pewno jest niebieski. Na pewno to jest niebieski, milion procent.
Niebieski?
Tak, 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 dlatego że...
Ale on robił wcześniej zadanie.
E, widziałem, jak on po prostu szedł w prawo i zniknął. To by był tutaj dostępny. Dobra, tutaj biegnę szybko, teraz tutaj biegnę. Tu jest niebieski. Widzę go, widzę go, jak sobie biegnie. Dobra, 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 ja go widzę. Jeszcze jest taki jasno niebieski. Ciekawe, kto to będzie. Tutaj na prawo, na lewo nikogo nie ma. Dobra, biegnę, patrzę mapę, patrzę mapę. Idę teraz za białym, tutaj stoi, patrzę na niego. Kto to jest? Zobaczmy, czy on może być impostorem? Idę za nim, idę, obserwuję go, obserwuję go. Cały czas za nim chodzę. Patrzę, patrzę, czy to może być on. Dobra, zobaczę sobie wszystko. Chodzę cały czas za nim. O, to on jest, o nie! Pokonał mnie! O, o. Ej, co tu się pojawia? Jaka ta mapa jest długa? Ej, zaraz! Czy ja trafiłem do Stumble Guys? O nie, nie mogę paść, nie mogę paść, muszę to wygrać! Patrzcie, skaczę jak Stumble Guys. Lol, ja dawno w, tej, w tą gierkę nie grałem, jak chyba nie grałem tutaj rok ponad. Dobra, nie mogę spaść ani razu, czy mi się to uda? Ta mapa jest taka ciężka. Dobra, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak, jak, tu, jak, tu, jak tu się skaka. A, dobra, tutaj skaczę. Jestem chyba pierwszy. O nie, żeby mnie tylko kulka nie walnęła. Uuu, dobra, jestem drugi, jestem drugi, jestem drugi. Teraz tutaj pod, trzeba podskoczyć. Dobra, skaczę. Jak ja go wybiła tego gościa, spadł na dół. Ja jeszcze żyję, może trafię, może będę pierwszy. Patrzcie, ślizgam się, ślizgam się, ślizgam się. Lecę, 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 będę pierwszy, ale jazda. <laughs> Jestem, no nie, ten był pierwszy, dobra, ja będę drugi, patrzcie, jestem przy mecie. I przechodzę do kolejnej rundy. Zobaczymy, czy dam radę. Wow, ile ludzi odpada. Bardzo dużo, ale ja zostałem. Wczytywanie kolejnej mapy. Dobra, kliknijcie łapeczkę w górę. Uwaga, to się wczytuje, to się wczytuje. I wy możecie zacząć mój sklep, słuchajcie, wyprzedaże roku. Tutaj macie sklep, gdzie dosłownie jest totalne czyszczenie magazynów, dużo rabatów na różne rzeczy, na przykład na zegary, na wiele innych rzeczy. Wpadajcie, sprawdzajcie, link w opisie smajslow kropka p l. Dobra, ej, co tu, o co tu chodzi teraz? O co tu chodzi? Bo nie wiem, o co tu chodzi, mam skakać po prostu? Ej, czemu to spada na dół? <gasps> Co tutaj, o co tu chodzi? Jak ja mam tu skakać? O nie, ja nie wiem, co tutaj trzeba zrobić. O, żebym tylko nie spadł na dół. Dobra, uważajmy, uważajmy, to znika. A, to co się błyszczy, to znika. Dobra, dobra, stoję, stoję. Co jest, ja dawno nie grałem. O nie! Dobra, przeskoczyłem. Dobra, dobra, dobra. Ktoś tam spadł na dół już. No nie mogę spaść, nie mogę spaść. Nie! Huu, prawie bym spadł. Dobra, dobra, skaczę, skaczę, żeby tylko przeżyć. Dobra, teraz tutaj. Dobra, stoję, stoję, tam już parę osób odpadło. Dobra, co tu jest za dance dosłownie? O, przechodzę dalej, przeszedłem! Ej, nie spadłem i dalej gram, koniec rundy. Będzie następna! Ale jazda dosłownie, co ja tutaj robię w tej gierce, nie? Unikaj laserów, dobra, musimy skakać. Laser, laser, okej, skaczę. Ups! O, <laughs> ktoś spadł! Ej, ktoś wypadł, dobra, zostało jeszcze trochę osób. Ciekawe, czy ja wygram. Kolejny laser, o nie, podwójny laser! Podwójny laser.
Hops! Dobra, dałem radę, dałem radę. Dwa lasery, zostały mało osób. Dobra, dobra, kolejny laser. O nie, ile laserów tu leci! Hops, hops! Dobra, przecież skoczyłem, dałem radę. No okej, dobra, gdzie są kolejne lasery? Musimy patrzeć na... O nie, tu już szybko idzie, ktoś padł! <laughs> Przeskoczyłem, dobra, trzy lasery potrójne. Zostały tylko trzy osoby. Dobra, chyba jedna tylko z nas zostanie. Okej, okej. Skaczę! Pum! Jest, przeskoczyłem, dobra. O nie, kolejny laser idzie. Hops! Jest, przeskoczyłem, dobra, dobra. <laughs> O nie, tu kolejny leci! Dobra, przeskoczę, przeskoczę, tutaj kolejny. Hops! Dobra, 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 dobra! <laughs> To prawie osoba by odpadła! O nie, tu kolejny, nie! Padł, odpadam! O i gierka się zmieniła. To znowu Fortnite, jesteśmy teraz w głównym mieście. Dobra, trzeba uważać, żeby oni nas tylko nie walnęli. Dobra, biegnę sobie na górę teraz. Słyszę, ile tu jest ludzi w ogóle. Słyszę każdego dookoła. Tu jest ktoś. Tu jest ktoś. A gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on poszedł? Widziałem go, widziałem go, on tu gdzieś był. O, jak oni się strzelają. Ej, dobra, to są kolesie. Uważajmy, bądźmy bardzo ostrożni. Widzę kolesia. A masz, dostał, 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 dostał. Drugi raz rozwaliłem go! Patrz, rozwaliłem go! Dobra, dobra, ja jestem koksem. Tam widzę kolejnego. A masz! O nie, bo on we mnie celuje. Żebym tylko nie dostał, żebym tylko nie dostał. Gdzie on jest? Widzę go. O nie, ktoś tu idzie. A masz w głowę, a masz! Rozwalę go, rozwalę go! Dostał! Tak jest. Jeszcze raz rozwaliłem kolejnego! Ale jestem dobry, ale ja żadnego damage'u nie dostałem. Uważajmy, żebym tylko tu jest kolejny. Pum, dostał znowu! Dostał drugi raz, rozwaliłem kolejnego, ale jaki jestem dobry w tym. Kolejnego! Ej, ja już mam siedem killi, siedem killi.
Ja też jednego.
No siedem i nie dostałem żadnego obrażenia jeszcze. Ho, ho, ale jazda, dobra, dobra. Lecimy, teraz czekaj, coś rzucę, może tam. Uwaga, rzucam coś, nie wiem co ja rzucam. W ogóle coś rzuciłem. Dobra, rzuciłem, teraz tu.
Jakaś syrena.
Pum! Pum! O nie, ała! Nie, nie dostałem obrażenia, to nie było obrażenie, to nie było obrażenie. Tu jest, tu idzie ktoś, dostał, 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 dostał. O nie, on tu wchodzi do mojego domu, nic nie widzę! Ktoś zadymił mi tutaj. O nie, o nie, ktoś tu idzie, ktoś tu idzie! Ktoś tu strzela, ktoś tu strzela. O, o, muszę ewakuować się. Idę na górę, idę bardziej na górę może. Na górę wejdę. Tak, zamknę te drzwi. Ej, słyszę kogoś. O nie, uważajmy, uważajmy, jestem na górze, jestem na górze, wyszedłem na górę. Wow, co to było walnięcie? Dobra, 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 jeszcze jestem, jeszcze jestem cały. Kolejne walnięcie. Ktoś tu idzie, ktoś tu idzie, widzę go, widzę go. A, tutaj idzie, dostał, dostał ode mnie. Dostał drugi raz. O masz, o masz, o masz, o nie, tu idzie koleś. Dostał! O nie, co jest? Nie może dostać? Ej, co się tutaj dzieje? On tu widzi mnie. Aaaa! Nie, dostałem! Oj, kolejna gierka. Ej, zaraz, to jest znowu Roblox, ale czekaj, czekaj. Yy, to jest Roblox strzelanka? O nie, tylko nie to. Będziemy musieli się z siebie strzelać i jestem przeciwko ciebie.
No to jak to bez obrażeń?
Wybieramy, wybieramy arenę. Dobra, teraz będziemy musieli strzelać siebie. Zobaczymy, kto wygra. O, o, tu mamy różne bronie. Zobaczcie, nie mogę dostać obrażenia. Nie może mnie trafić ani razu, dlatego że, dobra, wezmę sobie tą broń, wezmę sobie na przykład to rewolwer, wezmę sobie katanę i wezmę na przykład dymny granat. Nie może mnie celnąć ani razu, dlatego że jak będzie jeden damage, to wtedy, no, gra się zmienia. Okej, trzeba być bardzo ostrożnym. Teraz mi wrzucę może granat dymny. A dymny, dymny rzuciłem. Okej, nie widzi. Aha.
U.
A masz! Pum, o masz, zawalam ciebie!
Raz nawalałem, nawalałem, ale nie trafiłem ani razu.
A, nie trafiłeś.
Drugi raz. A masz! Nawalam w ciebie!
A masz!
Drugi raz. O, widzę ją, widzę ją, tam jest, tam jest, tam jest. Dobra, kto, kto kogo pierwszy celnie. Jak jeden damage, to wtedy gra się zmienia. Dobra, masz, masz! Pum, pum, nawalam, nawalam w to, nawalam w to.
Dalej nic, dalej nic.
Nie wiem, gdzie się ukrywasz, nie widzę cię. Czekaj, gdzie ty jesteś tutaj?
<laughs>
Czekaj, czekaj, gdzie ona może być? Nie boję się. Uuu, dobra, tutaj widzę, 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 biegnie, biegnie, biegnie.
A tu jesteś!
Uuu, dobra, skaczę, skaczę, skaczę. O, masz prawie cię celne. Kto kogo celnie pierwszy?
A masz! Chodź tu!
Nie mogę celnąć ciebie! To jest grane. Ja się boję, kto kogo pierwszy celnie. Dobra, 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 czekaj.
Ja cię trafię, ja cię trafię, czekaj.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Nie widzę cię. Tam jesteś!
Czekaj, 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 czekaj.
A masz! O nie! Spadłem! Aaaa! Aaaa!
Gonię cię!
Aaaa! Dobra, dobra, szybko, szybko.
Dobra, już tu idziemy na gołe pięści.
A masz, a masz, a masz, nawalam w cię.
Ej, nie wiem, gdzie idę nawet.
Dobra. Celnąłem cię? Nie celnąłem. A czekaj, czekaj, gdzie, gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Ale to ciężko.
Gdzie ty jesteś?
Widzę cię.
Ej, nie wiedziałam, że to będzie takie ciężkie.
No nie mogę ci celnąć, no! Co jest?
Gdzie ty jesteś?
No nie mogę! Ej, no nie mogę celnąć, no! Jeszcze żadnego obrażenia, przecież zaraz runda minie. Kto kogo pierwszy celi? A, widzę ją! A, a! Dobra, dobra, szybko, szybko, uciekam, uciekam. Zaraz runda, runda, zaraz się zmieni. A masz! A masz! A masz!
Chodź tu!
Co jest? Co jest? Nie trafiliśmy siebie ani razu, nie wierzę w to! Nie wierzę w to, co to było, X D, serio?
Dobra, teraz przegrasz.
Dobra, muszę cię rozwalić, muszę cię rozwalić, no. No a teraz od, może odbiję strzał, jak będziesz strzelała poważnie, to odbiję strzał. Czekaj, czekaj, uwaga. Dobra, dobra, patrz, czekaj, czekaj, mam fajny pomysł, uwaga. Livia, gdzie jesteś? Ja nie widzę jej, nie widzę jej.
MySlow.
Gdzie ona jest? O, tutaj, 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 uwaga. Patrz, Livia, Livia, Livia!
Gdzie jesteś?
Livia, tu jestem! A masz!
A masz!
Jest, odbiła! Ała, dostałem obrażenie!
Ej!
A! O, i znowu jesteśmy w Minecrafcie. Dobra, o, gra się zmieniła i w tej grze już chcę zostać. Tu na ta gra jest najlepsza. Ja chcę być po prostu w niej, tylko ty mnie nie pchaj, czekaj. Mamy tutaj lawę. Musimy zrobić parkura, a tam jest laser i diamenty.
No to skacz.
Ej, dobra, to, to robimy parkura, tylko proszę, uważaj, żeby, żeby nie mieć damage'u, tak? Dobra, teraz tutaj przychodzę, teraz...
No dobra, no skacz, to cię nie popchnę.
Teraz tu, dobra, teraz tutaj, teraz tu, jest, przeskoczyłem, teraz twoja kolej, uważaj, Livia, uważaj, bo jak spadniesz, to gra się zmieni.
<laughs> Dobra.
Uważaj, uważaj. Dobra, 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 dobra.
Dobra.
I... Jest! Uuu, uf, dobra. Teraz mamy taki długi laser, nie możemy e, tutaj się uderzyć. Dobra, idę tutaj bokiem. Okej, przyszedłem.
Idę za tobą.
Teraz powoli, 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 bo cię laser walnie. Dobra, idziemy, tutaj mamy diamenty. O nie, kolejny laser, jak mamy to przejść bez uderzenia. Aj, najgorzej.
Ej, tu kamera jakaś patrzy.
Dobra, weź, weź się schyl, weź się schyl, ale ile diamentów? Pierwszy raz widzę tyle diamentów w tunelu. O nie, jak ja mam to przejść?
Ej, ale jak tu mamy przejść?
O, o, ten laser jest na poziomie mojej głowy. Musimy się jakoś położyć. Jak go mam przejść? Przecież on jest bardzo bliski. Dobra, próbujesz ty.
Mm.
Tylko uważaj, schyl się bardziej. Musisz się schylić, no.
Dobra, schylam się.
Głowa na dół, głowa na dół, głowa na dół. Dobrze, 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 dobrze.
No.
Idź, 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 idź. Nie! A! Dostałaś! Ała, ała!